Polskie Koleje Państwowe w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem osiemdziesiąt sześć wybudowały estakadę nad swoimi terenami dla potrzeb budujących się zakładów metalurgicznych Ursus. Obiekt był eksploatowany do dwa tysiące szóstego roku bez ograniczeń, aż w dwa tysiące siedemnastym roku podjęto decyzję o zamknięciu obiektu z uwagi na stan techniczny. Na nowym zadaniu wybudowano cztery obiekty, dwie pary obiektów, jeden o długości dwieście dwanaście, drugi o długości sto pięćdziesiąt trzy metry. Na całości jest wykonana trakcja trolejbusowa oraz buspasy i po stronie, y, zachodniej ścieżka rowerowa na całej długości. Całość zadania to dwadzieścia dwa tysiące metrów kwadratowych nawierzchni bitumicznej. Wartość zadania to jest siedemdziesiąt milionów, z tego dofinansowanie jest na poziomie osiemdziesiąt pięć procent. Udostępnienie kierowcom tego przejazdu w sposób zdecydowany odciąży ulicę Gospodarczą, bo bardzo dużo kierowców korzystało z objazdów. Pozwoli również na skrócenie przejazdu trolejbusów, które do północnej części miasta będą zdecydowanie miały krócej dojechać z zajezdni.